Witam, ja jestem Knitek, to jest kolejny odcinek Zagrajmy w Flatout 2. Naszła mnie chętka, żeby sobie znowu pograć, więc kontynuujemy sobie, może to dzisiaj skończę. Choć wątpię, bo mi tutaj aż 4 zostały plus tam finały. To chwilkę zejdzie. O, w tym będzie tylko 3 pucharze, to mi się podoba. Szybko sobie ten pucharek przejdziemy i będziemy lecieć dalej. No i zaczynamy. O, już mi tu Frank z tyłu się wywalił. Sofii jak na razie nie widzę. Już za mną jest. O, już się pojawiła. Słodziaśna tutaj. Przydałoby się ją jakoś tutaj do przodu wywalić. Te skały może. O, a ja będę sprytny i manewruję. A, wymanewrowałem, ale nie wiem po co. Trzeba ją troszeczkę tutaj zdegustować, żeby jej się nie chciało jechać. Ale ona tak zaraz tu wyruszy i będę miał znowu problem. No i tak się też stało. A moje auto już strasznie wygląda, bo mi koła wystają. Ale wygląd tu nie jest najważniejszy. Najważniejsze, żeby dojechać na pierwszej pozycji i nie wypaść na tym zakręcie. No właśnie. No cóż. A gdzie jest Sofia? A, razem tam z Rayem się ścigają. No to dobra, no to dobra. Ja tutaj sobie płotek zbiorę. Spróbuję im uciec. No, czy mi się to uda? To zaraz się okażemy. No, na razie się oddaliłem trochę. I się przybliżyłem do tych, co są przede mną. Czyli bardzo dobrze w sumie się stało. Ło, coś wybuchło, jakaś stacja benzynowa. No, jak na razie tutaj dobrze uciekam. Uciekam już tym, których wyprzedziłem. Już mijam ich po prostu. Jeszcze tu jakiś płotek, jeszcze jeden. To jest Jason przede mną, no teraz Jasona wyprzedzę. Tam z przodu jeszcze jest Jack. Panowie na prowadzeniu. Knitek, Jason, Jack i skały. Dam radę jakoś to? Dam. A, nie opłacało mi się w sumie. Jestem aż piąty. Jestem ciekawy, na której pozycji jest Sofia. Dobra, już czwarty. Wyprzedziłem tam panią Taylor. To tu przede mną jest Ray. No to Raya też sobie tutaj ładnie na zakręcie weźmiemy. Ścinając. Z nim to akurat nie ma problemu, on nie jest dość szybki. O, Sofia jest przede mną, to nie za bardzo dobrze to wygląda. Będzie trzeba ją teraz wyprzedzić jakoś tutaj. O, łuk sobie zrobiłem, krosiki jeszcze. Nie, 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 bo by tu ktoś mógł wystawić, się przestraszyłem, że zaraz zawadzę. Przydałoby się tutaj tę szczęśliwą dwójeczkę, parkę dogonić, co są na przodzie. Bo nie podoba mi się ich pozycja. Ja chciałbym się przed nimi znaleźć i spróbuję to uczynić. Czyli ich wyprzedzić.
Nie będzie to łatwe, jak widzę, ale powinienem dać radę. No, ostry ten znowu zakręt i ten wóz z tymi kołkami, balami drzewa. Oj, tutaj mi wszystko pod maskę wpada. No tak, do Sofii się tutaj zbliżam, ale nie na tyle, by ją wyprzedzić. Ona tutaj też wszystko ścina, widzę nieźle. O, jest, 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 biorę ją tu, biorę, biorę, biorę. Pięknie. Tylko żeby teraz mnie zaraz nie wyprzedziła. Lot przez szybę? Kto to miał ten lot przez szybę? Ona chyba, no. Ale to dziwne, bo ja jej nie tknąłem. Nie, już dalej tam jedzie. Ale jeszcze Mareja, a ja mam tylko tego, Jacka. Dobra, to z Jackiem to powinienem dać radę w sumie. On nie jest aż taki jakiś nie wiadomo jaki szybki. O właśnie, w ten sposób. W sumie go za bardzo nie spowolniłem, ale go wyprzedziłem, to jest najważniejsze. No i ostatnie okrążenie, to teraz tylko się utrzymać. No, teraz zakręt w miarę znośnie przeszedłem. Dużo lepiej moim zdaniem niż w poprzednich okrążeniach. No i jak dalej tak pójdzie, to zwyciężę to. Nikt mnie nie zdąży wyprzedzić, tylko gorzej jak coś przywalę zaraz. To zaraz za mną. Ale już chyba nie powinienem dać radę w coś przywalić. To już teraz tylko do mety, która jest za mną. Dobra, wygrana. I pół zderzaka nie ma. Jack Benton. Benton. <laughs> No, żadnych tych nie dostałem. Smutne. No to nic. No i znowu ta sama trasa. I jejku, jak się to powtarza. Jeszcze jak się drugi raz z rzędu przechodzi grę, to już w ogóle to strasznie częste. No. No i siódmy jestem. Fajnie. Reja wyrzuciłem, ale co mi z tego, jak jestem siódmy. I tak. Ale chociaż nie, tutaj już ich widzę, będę wyprzedzał. Zbieram sobie nitro. Póki jeszcze są te szyby, te okna. No, szkło ogólnie. Póki to nie powybijane. Dobra, tutaj jeszcze to takie mogę sobie to pozbierać. O, cześć Jack. Nara Jack. Zresztą mi się śpieszy, to cię zostawię tutaj zresztą. No nitro na razie nie będę używał, bo widzę, że mi nie jest potrzebne. Zostawię sobie je na jakąś ewentualność, kiedy to będzie mi bardzo potrzebne. Na przykład jak mnie Sofia to jest, będzie próbować wyprzedzić. Ale się fajnie jedzie. Troszeczkę nabrałem wprawy przez te kilka wyścigów. Pomiędzy przejściem gry ostatnim a tym teraz, co tutaj robię, to było troszeczkę przerwy i tak formy nie miałem. W ogóle ja nie wiem, czy kiedykolwiek miałem jakieś tam wyścigi formy, ale no, mniejsza o to. Teraz tak fajnie mi się jeździ, nawet bez zbytniego skupienia na jeździe.
Może też to, że troszeczkę już nagrywam i się nauczyłem takiej podzielnej uwagi, że nie muszę się tak skupiać na jeździe. Wcześniej też nie musiałem, ale jakoś nie potrafiłem się coś za bardzo tak paplać. O, płotek, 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 płotek. Dobra, jest płotek. A po co mi ten płotek? To zmarnowałem nitro. To nie miało się gdzie załadować nawet. No, podoba mi się teraz moja jazda. Wyjątkowo. Nigdy mi się nie podobało to, jak jadę. Zawsze gdzieś zawadzałem i w ogóle, a teraz tak ładnie w sumie. Już znaczy to auto jest ogólnie bardzo sterowne i łatwe w kierowaniu, w prowadzeniu. Znaczy się. Inne auta są troszeczkę trudniej, bardziej skomplikowane drzewo. Kto to przed... Lol, a ten co robi? Dlaczego on wjeżdżał z drzewa w drzewo? Ktoś tu coś ma z główką. O, mam po kółkach lot. No i właśnie mnie pani już dogania. Doganiała, bo gdzieś tam przywaliła. Bo coś przekombinowała. No niby tak ładnie jada i tak auto jest trochę pokasowane. No tak, jeszcze na jakoś na tą pozycję musiałem się wybić, no to coś tam się skasowało. Na tej trasie chyba się Jason buguje, zauważyłem. On coś za tym mostem się wcześniej zatrzymywał. W którymś tam odcinku. Oj, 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 oj. Tutaj wyrzuciło. Nie no, ale super się jedzie. Wyjątkowo łatwo mi jest wygrać ten wyścig. A tym dalej to powinno być tym gorzej. Teraz skok. Lądowanie, rzeka i do mety już. Już do mety prawie. A meta już tuż, tuż. Spróbuję wyczaić na minimapie. Jestem ciekaw, czy jest przed tym, jak mi się zacznie odliczać, czy po tym. To już będzie meta. A, pierwszy się zaczyna odliczać. Mogę jeszcze na tą skocznię sobie wskoczyć. No, to fajnie, kolejna wygrana i będziemy sobie bezkonkurencyjnie, będziemy mieć po prostu dyszki same. I bez problemów powinienem wygrać ten pucharek. Gdzie z poprzednimi było troszeczkę trudniej, o dziwo. No, to lecimy. No i teraz z ósmej pozycji startuję, widać różnicę. Jejku, gdzie ta Sofia dojechała, że ona z przodu była? Zresztą, Rej, chciałem cię właśnie wywalić. Tak tylko czekałem, żebym cię mógł uderzyć gdzieś. O, ktoś tutaj gdzieś ładnie... Aha, tylko nas strącali kamieni. No niestety już myślałem, że w kogoś przywalę. To jest taki głupi zakręt, bo tutaj mi się wydaje, że można dołem pojechać, a nie można. Tak głupio można się wbić. Polecieć przed szybę. Wjeżdżaj, Jack, nie lubię cię.
O, co za smuteczek. Czy jej się kości w auto nawbijały? No bo co tutaj skasowałem to. Wow, ładny lot. Nawet nie chciałem wjeżdżać na tą skocznię. A ładnie przeleciałem ją. No i tutaj tory. Wagonik na środku. Nie wiem, co on tam robi. Chwila. Ray mi na ogonie siedzi. Muszę się go pozbyć, ale nie w ten sposób. Ray, zjeżdżaj. Dobra, nabijemy nitro. Wow! On prawie tutaj już zakręt przeleciał. Za daleko leciałem troszeczkę. To nitro robi swoje. Muszę przyznać. No, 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 kto mnie tam próbuje ten dogonić? Jack. No i próbuje już mnie wyprzedzić nawet. No nie tak łatwo, ja mu się tak łatwo nie dam. Kto to mnie tutaj... Ojejku, ktoś mnie wyprzedził. Jack mnie wyprzedził, skubanie co tam pocisnął. Przydałoby się zyskać pozycję. I przy okazji wyprzedzić jeszcze kogoś tam, bo widzę, że niedaleko są. O, teraz mnie nitro uratowało, bo coś czuję, że bez tego nitro to ja bym to nie doleciał. I znowu ta barierka głupia. No i pojadę drogą, którą nigdy nie jechałem. Jak zresztą pewnie widać. O, cześć. Chyba je troszeczkę za bardzo skasowałem. Tak mi się wydaje przynajmniej, bo tak coś to auto strasznie zbrzydło. No, teraz piękny lot. Tylko troszeczkę maska mi się popsuła. Ale najważniejsze, żeby teraz jakoś tą pozycję zdobyć. To już ostatnie krążenie, więc nie mam za wiele czasu. Jeszcze tych kamieni nawalone wszędzie. Się nie dziwię, że ten tak szybko tędy przejechał. To faktycznie szybki odcinek. O, Reja tutaj sobie wyprzedzę. Na tym łuku. Powinienem przynajmniej. O, jednak nie. Skubany co się trzyma. No nie, jednak się nie trzyma. O, tu następnego sobie wyprzedzę, już jestem trzeci. Punkciki rosną. W sumie na niczym, bo tylko jadę po prostu, nie muszę nawet z nimi walczyć. To jest dobre, że w takich sytuacjach przeciwnicy zamiast dawać, podnosić poprzeczkę, to oni sobie zaczynają się zatrzymywać. Jacka bym tu dogonił, jakby była bliżej meta. Dalej meta znaczy się. Lecimy sobie na metę. Jej! No i szyby straciłem. O, już mnie tam Jason zaraz puknie. A nie, nie puknął mnie. Sofia pierwsza, no mnie to nie dziwi akurat. 2200, nieźle.
Tutaj 3 razy. Pierwszy. Sofia miała 6 punktów za mną. O! 8800. O, i to fajne w miarę jakoś takie. Te. Ile mamy tych imprez? Dwie. Dobra. To komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie i do usłyszenia.